Kolejna historia z życia niepełnosprawnego. Tym razem rok 94. Burzliwe lata 90. Pierwsza połowa lat 90. Dla mnie okres bardzo trudny i ciekawy zarazem. Kiedyś zamierzam nagrać oddzielny odcinek, trochę dłuższy, żeby wam o tym opowiedzieć. Ta historia zdarzyła się w Przemyślu na ulicy Głowackiego. Knajpa nazywała się Zagłoba. Nie mam pojęcia, czy jeszcze istnieje. Naprzeciwko zakładu pracy, w którym pracowałem. Spółdzielnia Niewidomych Start. Były to czasy, kiedy ostro imprezowałem i nie żałowałem sobie. Był to również okres, gdzie nie byłem za bardzo grzecznym chłopcem. Siedzę sobie wieczorem w knajpie z kolegami koło 22. Do środka wszedł człowiek. Człowiek, którego znałem z widzenia. Był to cygan, prawdziwy cygan albo Rom, jak to woli. Usiadł przy stoliku obok. Nie mam pojęcia, jak do tego doszło. W każdym razie w którymś momencie do niego powiedziałem, co się kagapisz. On coś mi odpowiedział, prawdopodobnie, bo mam na to ochotę. W następnym momencie trzymaliśmy się za bary i dosłownie wytoczyliśmy się z Zagłoby na ulicę Głowackiego. Jak wiecie, jak jest ciemno, ja w ogóle nie widzę. On o tym wiedział, ale podjął walkę. W związku z tym musiałem walczyć na słuch. Próbował się do mnie zbliżyć, ale słyszałem każdy jego krok. I próbowałem atakować. Ze dwa razy go zahaczyłem, on też mnie ze dwa razy zahaczył. Można powiedzieć, że byliśmy równymi przeciwnikami. W pewnym momencie poczułem straszliwy ból w łydce. Okazało się, że piesek mojego przeciwnika, taki mały kajtuś, mieszaniec, podszedł do mnie od tyłu, zupełnie bezgłośnie, nie warczał, nie szczekał, dziabnął mnie za łydkę i chodu. I nie ma psa. To spowodowało, że walka została przerwana. Oczywiście zażądałem od niego potwierdzenia szczepień. On mi takie potwierdzenie przedstawił następnego dnia. Rozeszliśmy się do domów, ale następnego dnia znowu spotkaliśmy się w tej samej knajpie. Popatrzył na mnie, popatrzył i powiedział: dobry jesteś. Ja powiedziałem: dziękuję, ty też. Podaliśmy sobie rękę, wypiliśmy browara i było dobrze. To były czasy, gdzie dwóch normalnych facetów mogło sobie uczciwie dać po mordzie. I nikt z tego nie robił afery, nikt nie wzywał policji. Wszystko odbywało się w sposób honorowy. Oczywiście nie zawsze, ale wtedy to się jeszcze zdarzało. W tamtych latach takich historii było znacznie więcej. Pomimo że jestem niepełnosprawny, inwalidą wzroku, to w tamtym czasie naprawdę nie byłem grzecznym chłopcem i z pewnością niektóre z tych historii wam opowiem, a niektórych nigdy wam nie opowiem.